Siemano ludzie, z tej strony Mały Junior i dzisiaj będziemy nagrywać odcineczek. No odcineczek. Dzisiaj będziemy chodzić, czyli Halloween. Tutaj jest Miłosz.
Siema.
Halo. No chodź tu. Cześć Kacper.
Ała.
No dobra.
Moje oczy.
I teraz będziemy dzwonić do domu, już trochę zebraliśmy, więc elo.
Oj Boże, patrz na to światło.
Trafiliśmy na bardzo miłych ludzi.
A.
Mamy następne łowy. Pan Kacper jest zadowolony, pan Bendy też. Więc idziemy do następnego domku. Jestem ciekawy, co dostaniemy. Niestety nikt nie otworzył. Dostaliśmy nic.
Klamkę smaruj.
I będziemy smarować chyba klamkę.
Smar...
<laughs> I przepraszam, Kac Kacpru.
Ja mam wrażliwe oczy, przestań.
Dobra. Ym, smarujemy klamkę czy nie?
A ja nie. Nie, dobra, smaruj. To ja już chodzi.
Dobra, nie. Dostaliśmy cukierków tam, ale zaraz będzie boss kropka p l, czyli mój kolega z YouTube'a, więc idziemy po niego i zaraz będzie i obsmarujemy tam klamkę.
Jestem jedyny, który nie ma ma.
Dobra, teraz jest nasz kolega, następny kolega.
Hello, Daniel!
No dobra, jest tu nasz kolega, twarzy nie pokazuję, bo on nie chce.
Dzień dobry. Co?
Ym, no i teraz będziemy obsmarowywać klamkę, więc no zaraz się widzimy.
Ja też nie chcę. Ja też nie chciałem, to nie fair.
Dobra, idziemy, mamy już pastę tu. Yy, nie widać tej pasty, ale nieważne, tak.
A ty ją nagrywasz? A dobra, elo.
Ym, to będzie na YouTubie. Tak ogólnie to teraz nie będzie twarzy, więc <laughs> dobra, zamarzę to, to się zacenzuruje, więc pokażę wam.
Ej, do, do którego domu idziemy?
Kurde, patrzcie, dobra, tu będzie nasza zdobycz, więc idziemy i pokażę jak, pokażę wam jak będzie <laughs> obsmarowane.
O! Get ready for the bed time, mama boy! Ej, a co otworzył, kiedy będziesz
Smarowanko perfekcyjne. A teraz spinkalamy.
Ej, chodź, chodź, chodź!
Dobra. Pokażę wam cukierek albo psikus. Pokażę wam yy, zdobycze, jakie nabyłem w domu. A teraz kończę. Elo.
Oj.
My idziemy. Jest duża ekipa, jest Miłosz.
Siema.
Yy, chcesz być na filmie? Bo na, na YouTube'a nagrywam.
Nie.
Yy, tutaj jest nasz kolega, ale nie pokazuję twarzy. I tutaj jest oczywiście Kacper. Ekipka nam się powiększyła o dwie osoby. Idziemy. Cukierków jest trochę, nawet się raz nazbierało, ale miałem więcej. No to nie wiem, widzimy się w domu, może wam pokażę te cuksy, jak będzie więcej. Elo. Dobra, już wróciłem. Tu jest osiemdziesiąt siedem cukierków. Zebrałem tyle. Mogę wam pokazać.
No może nie zobaczycie, to jest szklanka. Nie zobaczycie, bo nie pokażę wam osiemdziesięciu siedmiu cukierków. No ale jest tutaj, nie? Bo liczyłem. Takie ciastka też są nawet. No, jest tutaj chyba, no nie wszystko. Nie wszystko, ale no nie wszystkie cukierki ze świata, bo ze świata to bym musiał pół świata yy, Halloween zwiedzić. Halloween. No, mam tyle cukierków. Właśnie widzicie, jak pakuję. Jeden spadł. Następny spadł. Ale dużo jest. I ostatni. Jeszcze mam tamte, więc możecie jeszcze zostawić suba. Tu macie takiego pięknego, zachęcam. Jeszcze oczywiście tam na dole zostawcie tego suba, żebyście nie ominęli takich fajnych filmów. I jeszcze zostawcie lajka, jak się wam spodobał filmik. Wiem, że dużo wam nie pokazałem, jak chodziłem, bo oczywiście więcej chodziłem. No ale nie pokazałem wam. Więc trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.